Darmowe DLC do FNAFa Security. Oryginalny trailer. Screeny z gry. Następne screeny z gry. Następne screeny z gry. Następny screen gry. To wszystko już wychodzi. Niby spóźnione o jeden dzień, ale jestem. Cześć, siemanko. No to co? Find Gregory. Gram to po raz pierwszy, więc nie znam się na grze. Więc nie będę wam wszystkiego. O kurde, ale jasno. Będę musiał zmniejszyć jasność, ale to jest ten ekran z trailera. I tu jest Cassie. Cassie wchodzi do Pizzaplex. Gregory. Grzegorz, Grzegorz. Mamy tu Grzegorza oczywiście. Szukamy Grzegorza. Tak, mamy za jasno, więc poczekajcie chwilę. O. Dobra, widzowie, jestem. Możemy wrócić do gry.
Are you there?
Wow. I widać ten klimat taki sam jest. Jest dosłownie taki sam jak wy. Jest dosłownie. Gramy w to samo, co graliśmy jeszcze niedawno.
I don't get it. Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Maybe if I get up there, I can see better.
Okej. Nieźle to wygląda, bardzo ładnie to wygląda. Muszę sobie pod kontrolem się kucało, tu się biegało, dobra. Don't go in column. Okej. Ale
No way I'm going in there without a flashlight.
Nie mogę tam wejść. Potrzebuję flashlight. Czyli tu? Koło. Nie, tu raczej nie. Chyba że tu. Faktycznie. No bo nie tu raczej. Co? No co ty? Tam mam wskoczyć? Nie, nie, nie. Ja tam nie wskakuję. Musimy znaleźć przejście, widzowie. Jak pewnie wiecie, to jest mój pierwszy raz, więc nie wiem, gdzie mam iść dokładnie.
Będziemy robić też odcinek później z zwiedzania i szukania easter eggów. Get a complimentary entry pass. <gasps> Dostałem flashlight. Widzę, że działa tak samo, jak działał tam. O, i teraz chyba mogę tu wejść, bo mam flashlight. Tak. Oj, klimacik jest z tej gry. To się utrzymało. I to nawet bardzo ładnie. Zgaduję, że tu będzie nie jeden easter egg, bo już widzę tą mapę, że to wygląda przepięknie. Jest to 10 razy lepsze niż pierwsza. Wiem, że... O! Aha. Okej. Gdzie mam iść? Jakby gram w to pierwszy raz i jak tu zgaszę, to jest w ogóle ciemno, więc latarka mi daje dużo. Tu mam wskoczyć? Nie, ale tam coś jest. O, ej, a tu? Shift. Nie mogę tu wejść. Flash. Tu mogę jakoś przejść? Chyba nie. Coś w tym pokoju będzie trzeba znaleźć. Klimacik jest. Bardzo ładnie się... Ogólnie klimacik w tej grze... O, tu są schody, dobra. Klimacik w tej grze się mocno utrzymał. Tu. Okej. Okej, bro. Już? Ja dopiero zaczynam, a wy już mi tutaj spuszczacie jakiś wagon, czy co to było? Ja wiem, że ty mi zrobisz jumpscare'a. Wiedziałem to. Jakby ja to wiedziałem. Nie no. Czego mogłem... A to jest to miejsce, co wtedy tutaj Chica nas goniła. No mocnie. Nie! Proszę, nie! Tylko nie Bonnie. Co to było? Over here? Huh? I'm so sorry. Gregory? SOS. Tu chyba coś jest gdzieś.
Na trailerze miało jakieś walkie-talkie, może o to chodzi? Tak! Coś tak pod...
Gregory?
Interact.
I got your message. Where are you? Help! Something grabbed me! It won't let me go.
Niby Gregory, ale ten nasz Grzegorz, niby Grzegorz, ale ten dźwięk mi trochę go nie przypomina.
Under Bloxy Racers? That's all the way on the other side.
Czyli my musimy uratować Grzegorza, który utknął gdzieś.
I'm not even close.
Niby mam tu zejść. Aha. Już nie no, w tej grze jeszcze więcej nas chce rzeczy ukatrupić. Sorry za lekkie lagi, bo no wiecie, to jest FNAF Security Breach. Tutaj... Ach. Caution your watch head. Uważaj na swoją głowę. Bo co, Music Man mi tu spadnie? Czy co? Coś spokojne te wenty. Nigdy takie spokojne one nie były. Nie jest... Aha. To nie... <laughs> Kalaruchy.
I'm okay. I'm okay.
XD. I no i coś. Prosto? Nie, to jest ta kaczka z trailera. A ja do niej mogę podchodzić? Ta kaczka jest bezpieczna? Aha.
Chica?
Cześć, Chica.
What happened to you? You look awful.
Cześć, Chica. Jak tam się bawisz jumpscarami? Już Chica tak na starcie Chica ma mi już wychodzić gdzieś.
What's this thing? I think it's supposed to power the door.
Okej. Jakoś trzeba to zasilić chyba. Tu się wejść nie da. Tu się też nie da. W sensie, jaki mam tam wejść? Coś po... <gasps> Tu coś jest, collect.
A fast wrench.
A fast French.
It's just like my dad's.
Fast klucz. Fajnie, fajnie. Fajna nazwa. Fast klucz. No to nieźle, nieźle. Okej, jak to działa? Aha, czyli ładuję. A, to naładuję to do końca. I to teraz. Ale to mi wtedy Aha, te niebieskie mają się połączyć dwa. Ej, rozumiem już to. Dwa niebieskie klucze mają się połączyć. My chyba tu na początku schodziliśmy gry w FNAFie z Freddym. Tak mi to przypomina. Tak, to chyba było tu i tu się uciekało przed kimś. Okej.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
No? No, no. Ja chyba wiem. No nie. Monty? Teraz? Nie, Monty, Monty, nie, nie, nie. Monty w takim momencie. Five Nights at Freddy's. Security Breach. Ruin. Wow. Wow, wow, wow. Okej.
Ow, my head. Where'd that freaky Monty thing go?
Czyli to było tylko przywitanie.
I better find a way out before it comes back.
Co nas w tej grze czeka? Co nas w tej grze czeka? To zobaczymy nie dzisiaj, bo dzisiaj zakończymy ten odcinek. Cześć, dziękuję i pa pa!